To nie jest żaden pakt migracyjny. To jest dyktat. To jest dyktat, który ma na celu zmienić również kulturowo Europę. Ma to na celu zniszczenie, zgwałcenie dotychczasowych struktur europejskich. Nie ma naszego przyzwolenia ani na nielegalną emigrację, ani na żadne płacenie za nieprzyjmowanych migrantów. Nie zgodzimy się na to. Nie będą nam komisarze z Brukseli czy z Berlina dyktować, co mamy robić, jak mamy chronić nasze granice. Nie będzie ulegania żadnemu szantażowi. Jesteśmy zdecydowani bronić polskiej suwerenności i bronić polskiego bezpieczeństwa. A Platformie Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej chcę powiedzieć tak. Opozycja antyrządowa to demokracja, ale opozycja antypaństwowa to hańba.